Ho, ho, ho! Witam wszystkich bardzo... Nie, z tej strony Aleksaa, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym vlogmasiku, numer już siedemnaście i dzisiaj otwieramy z łóżka, bo jesteśmy chorzy.
Vlogmasiku. Bardzo chorzy.
I dzisiaj otwieramy z łóżka i to, co zobaczycie po otwieraniu kalendarzy, to już było nagrane wcześniej, kiedy Ola się jeszcze dobrze czuła.
No, z wczoraj ze stajni, chociaż też się tam dobrze nie czułam.
Ola ogólnie się dobrze nie czuje.
A mam jeszcze dla Was informację, że tylko dzisiaj jest przeceniona cała moja kolekcja letnia Pink Lady na stronie Silwear jest już przeceniona minus piętnaście procent, także zapraszam. A druga informacja to taka, że kolekcja zimowa Pink Lady została doszyta i są uzupełnione rozmiary, także jeszcze przed świętami zdążę do Was dojść, jeśli dzisiaj zamówicie. Kod Dila dziesięć.
Zaczynamy otwieranie kalendarzy. Przyniosłem wszystkie kalendarze tu do łóżka. Do łóżka. I żeby osłodzić sobie dzisiejszy dzień, otworzymy słodycze.
Tutaj na dole.
Pierwszy.
Jajo.
Pierwszy.
Druga akcja piernika. Koło.
Końska cukierenka. Popsułem. Ale wyciągnę od dołu. Jest to koło.
Koło piernik, koło końska.
Co?
Co? Horze. Dwa smaczki.
Ale super.
Ale mi ciężko.
Trzeba pieniądze zarabiać, sorry. Ja otwieram Overhorsa.
O, różowy brokat.
Efolowska księga. Nie, nie, to na koniec. Efolowska księga.
A podasz mi ją. E. Efolowska księga. siedemnaście tu. Jest to krem do rąk z Efola.
Ale super. A jeszcze to. A tu są kulki mocy.
Kulki mocy. C E Horses. Siedemnastka.
Jest to
<laughs>
kolejny breloczek. To jest bransoletka z napisem Horse Addicted, czyli co?
Uzależniony od koni.
A żeby inni ludzie uważali na mnie.
No, ale wystarczy, że już pokazujesz ludziom swoim zapachem, że jesteś uzależniony od koni.
Bransoletka. No. Dobrze, że nie od amfetaminy.
<laughs> Bo masz gorączkę. To ja otwieram horzę. Ja wyciągam horzę. Jest to opaska na głowę.
No pasuje ci.
Pasuje mi?
Pięknie.
Tak?
Mhm.
Dzięki. To pozwolę ci teraz otworzyć Soul Horse.
Wolę Sentento.
Nie, Soul Horse otwórz.
No to dawaj mi.
Uwaga, masz.
Ej, to jest... Tam znowu nic nie ma.
Otwórz.
No, no nie ma nic. Ej, no nie ma nic. Wyciągnąłeś?
Nie.
Ej, czy ten kalendarz to jest jakiś żart?
<laughs>
To, to jest naprawdę żart i ja pójdę im wystawić negatywną opinię i wy też to możecie zrobić. To już jest drugie pudełko bez żadnego prezentu. A on był drogi, ten kalendarz. cztery stówy kosztował.
To teraz ja otworzę Sentento. O. Uwaga, otwieramy. Rękawiczki?
To jest chyba nastrzemione.
Ja, ale super rękawiczki.
Zastrzemione.
Nie, to są rękawiczki sto procent. No patrz.
Nie. <laughs> Okej, jednak rękawiczki.
No mówiłem. Otwieramy Horse Branda. Ale duża, ej, no Ola. O. Cold pack.
Cold pack. Jakiś żel chłodzący, ale w końcu nie próbka, tylko w normalnej tej.
O, ale mocne to, aż mi zatoki przeczyściło.
Ej, może mi przeczyści zatoki.
Dawaj, dawaj. Sztachnij się.
Mm, ale mi jęta.
Oh.
A to jest nawet po polsku, mimo że to nie polskie. Skutecznie regeneruje nawet po intensywnym treningu.
I ostatni prezent dla Oli, ale muszę po niego iść. Uwaga, łap!
Ale duży.
Łap!
A co od kogo?
Ode mnie.
Wow. Zobaczmy.
Ja pierdzielę.
Wow! Czy to kolejna rzecz z Eskadrona do kompletu całej kolekcji? Jest to ta piękna, welurowa dereczka. Mięciutka.
Bo przedwczoraj myszy ci pogryzły poprzednią derkę.
No racja. A teraz to muszę chronić, ale ona jest mięciutka. Dziękuję.
Nie ma za co. No i teraz zapraszamy was do oglądania części ze stajni ze wczoraj.
A jutro chyba vlogmasa nie będzie.
Może będzie. Uwaga, backstage nagrywania. Eee...
A ty nie widzisz, ale już wiesz, kto idzie, co? Wyczuwasz po zapachu. No, dzień dobry. Dzień dobry. Jejku. Primusio, ty doskonale wiesz, kto idzie. A co takie zespane oczka? No co takie zespane? Lowciu, no cześć. No cześć. No cześć, ciurki moje. Dila idzie dzisiaj na lonżę. Ja jeszcze nie czuję się w pełni zdrowa, aby wsiadać. Jeszcze okres dostałam na to wszystko, więc już w ogóle nie mam ochoty wsiadać. E, ale muszę jeszcze mesze zrobić, żeby były gotowe. E, jak przywrócę z Dilusią z lonży, bo trzy łby już pewnie czekają na meszyki, nie? No, pewnie tak. A nie ma Matiego dzisiaj ze mną. Co ty masz, Lowka, co? Na tym czole, oku. <laughs> Nie ma Matiego. Mati też chory, leży w łóżku. Także sama wszystko dzisiaj ogarniam. A tak dawno nie robiłam jedzenia koniom, że aż nie pamiętam, ile każda czego dostaje. Bo Mati wszystko ogarnia. No ale dam radę przecież. Oczywiście też parzymy dzienną porcję ziółek dla dziewczyn. Dila ma ogólnie dzisiaj mega leniwy dzień. W ogóle nie chce jej się iść do przodu. Po prostu w tym kusie to ona zaraz zaśnie. Tymi nogami to ledwo co po prostu przebiera. Ale Dilutka chyba wyczuwa ode mnie eh, takie zmęczenie, osłabienie i chorobę. I też chyba jest taka osłabiona, co Dilutka. I idź do przodu. Dalej, rusz ten brzuchol gruby.
Oj, Dilusia, polub w końcu lowkę. Nie bądź takim szczurem, no. Zobacz, jaka ona jest do ciebie taka... Och, Dila. Tak ładnie uszka nadstawia do ciebie przyjaźnie. <laughs> Ty jesteś małpa, naprawdę, Dilusia. Jesteś taka małpa, chodź. Dila. <laughs> Co to było? Dila. Chodź, idziemy na myjkę. Jezus. Tak, ty jesteś królową. Nikt ci tego nie zabierze. Ty jesteś queen. A teraz idziemy na rutynkę. Dila jedyne, czego dzisiaj oczekuje ode mnie, to relaksu i meszyku. Prawda, Dilusia? Taki dzień. Ale nie martw się, ja też się źle czuję. Taka pogoda, choróbsko. Nie, Dila? Tak to jest. Przyjdzie wiosna, to od razu będzie lepiej. A niech ma. Dwie rzeczy naraz. <laughs> Ale Prima już zauważyła, że matka je już rżała. Też chcesz już? Lowka też? No dobra, idę wam zanieść. <laughs> Niech wam będzie. I widzicie moją twarz. Umieram. Boże, tak mnie boli brzuch. Pierwszy dzień okresu to jest u mnie taki dramat, że masakra. I nie wiem, ja nawet nie wiem, co mam dzisiaj dla was nagrywać, słuchajcie. Ja tylko marzę, żeby wrócić do domu, do łóżka i iść spać. I się obudzić jutro i żeby mniej bolało. <laughs> Także nie wiem. No, nie mam dzisiaj nic wam do pokazania szczególnego, bo taki dzień. A w ogóle, słuchajcie, mamy problem, bo w tym roku pierwszy raz kupiłam Dili derkę z kapturem, czyli że szyję też ma całą przykrytą. I słuchajcie, tak jej zaczęła grzywa wypadać. Normalnie garściami wychodzą włosy z grzywy. I ja nie wiem, czy to właśnie przez ten kaptur, że ona może wycierać, czy coś. Dajcie znać, jak ktoś miał taką podobną sytuację, bo w sumie nie wiem, o co chodzi. Nigdy tak nie miała. Normalnie garściami jej włosy wychodzą.